Sprawy różne. W sprawach różnych proszę o pytania z sali, jeżeli są. Też nie widzę. Pan Adam Kazubek, proszę panie Adamie.
Krótkie pytanie na temat świateł na skrzyżowaniu Leszczynowa Graniczna. Na jakim etapie? Leszczynowa Graniczna to co jest przez starostwo, co ma.
No Aleja Krakowska. Powiat.
No ale powiat siedzi, przecież siedzi powiat.
Tak. Powiat.
Co tam w powiecie, panie wójcie, panie radny?
Rozumiem, że co tam u dworu słychać? No, wiele zmian, szczególnie zmian organizacyjnych. Myślę, że za tym idą jakieś zmiany personalne, też o tym się Państwo dowiedzą, ale jeżeli chodzi o odpowiedź na pytanie, takie zadanie znajduje się w budżecie powiatu, zostało przeflancowane, czyli zgodnie z właśnie nie, właśnie z taką nomenklaturą wiosenną, to właśnie tam zostało to przeniesione. Jest organizowany teraz przetarg na tę okoliczność. Jak mnie poinformowano, w miesiącu czerwcu będzie ogłoszony. Jeżeli chodzi natomiast o część graniczącą właśnie z tym zapytaniem, czyli ulicę Leszczynową, to w poniedziałek minął termin na zgłaszanie ofert. Złożono oferty na ulicę Leszczynową w ilości kilku sztuk i trzy z nich zawierają się w cenie, którą zamawiający przewidział. Także z punktu widzenia finansowego jest duża nadzieja, że w poniedziałek będzie podpisana umowa. Termin wykonania do końca czerwca ulicy Leszczynowej, od tego miejsca, gdzie się właśnie ma skończyć część drogowa związana z sygnalizacją, bo tam w ramach sygnalizacji również są włączenia, czyli takie pasy po kilkanaście, kilkadziesiąt metrów. Ale myślę, że ten rejon, czyli ulica Leszczynowa będzie już, no od wakacji będzie bardzo ładny. Także tutaj mamy nadzieję, że no powiedzmy tak, jeżeli chodzi o ulicę Leszczynową do wakacji, a jeżeli chodzi o sygnalizację świetlną, to w tym roku to musi być przed wrześniem, czyli przed końcem wakacji, z uwagi na to, że we wrześniu najpóźniej Strabag będzie tam wykonywał remont nawierzchni Alei Krakowskiej, więc to musi być wykonane już do tego momentu.
W tym roku. Dziękuję, panie radny.